Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w dziewiątym dniu Vlogmas. Dzisiaj naprawdę fajna energia, a bałam się, że po tej nocy, z tą nocą będzie ciężko. I była akurat, Boże, już się nie mogę wysłowić. Był taki kryzysowy moment, ale później, jak tam wspomniałam Wam w poprzednim vlogmasie, że o drugiej e, poszłam pogasić wszystkie światła, powyłączać wszystko w domu i poszłam się położyć spać, to później już na szczęście było spoko i cała noc była naprawdę bardzo spokojna i Gloria nawet dała nam pospać, bo wstaliśmy po godzinie ósmej, e, więc no naprawdę <laughs> fajnie i w ogóle ona też wstała z zupełnie inną... Halo?
Czy to przypadek, że teraz słyszę w R M F-ie tekst: Kinga przyznała się, że podkrada mężowi skarpetki.
Nie gadaj! Co ty mówisz?
Co? Co? Serio, przed chwileczką to słyszałam.
<laughs> Odebrałam telefon od mojej mamy i mówi, że przed chwilą w R M F-ie padł taki tekst. Kinga przyznała się, że podkrada mężowi skarpetki. <laughs> Więc śmieszna sytuacja, ale dobra. Co chciałam powiedzieć, że Gloria też wstała z taką fajną energią, zadowolona, uśmiechnięta. Podejrzewam, że wieczór znowu będzie średni, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No oby to było tylko przeziębienie. Tak więc co, moi drodzy, ja zasiadłam do toaletki, e, zrobiłam sobie full pielęgnację e, i, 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 i zabieram się za makijaż, ponieważ dzisiaj mamy z Wojtkiem trochę spraw do ogarnięcia. E, on już zawiózł Glorię do mojego taty, no bo dzisiaj z przedszkola zrezygnowaliśmy. E, i, i co? I, no i zapraszam Was do oglądania po prostu. Zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Ogarnęliśmy się i jedziemy. To pewnie Ty chcesz powiedzieć, gdzie jedziemy?
Co? Jedziemy yy, wybierać choinkę. I nie tylko.
No. I tyle?
Co?
I tyle?
No pozałatwiać sprawy takie firmowe, no.
Czy chcesz powiedzieć, gdzie jedziemy?
Co? Jadę do swojego
Jaka się cieszy, to jest hit.
firmowego miasta, Tylmanowa!
Ja po prostu podziwiam, naprawdę, żeby więcej było takich ludzi, którzy będą się cieszyć tym, że jadą do pracy.
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore.
Ten mężu to ma ze mną przekichane, słuchajcie. Wymyśliłam sobie, że chcę mieć yy, łącznie Cztery żywe choinki. Gloria ma już jedną sztuczną u siebie. Udało nam się wybrać dwie duże, które zostały na zewnątrz przed domem. I jedna, jedna do sypialni malutka. Więc jeszcze zostało nam wybrać tylko jedną taką dużą, pokaźną, główną choinkę, która będzie w naszym salonie. Ale to może jeszcze nie dzisiaj. Zobaczymy.
It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree,
Nie sądziłam, że uda mi się przed porodem y, zasiąść w restauracji. Niesamowita sprawa. Przyjechaliśmy do szklarni, jest tutaj tak pięknie, czerwono, świątecznie. Wojtek, robią dekorac- te dekoracje wrażenie, nie? Jest przepięknie i tak klimatycznie. To jest zresztą zawsze tutaj tak idealnie się siedzi yy, z czymś cieplutkim. Wzięliśmy sobie akurat napar z pokrzywy i pigwy. Ale będzie fajnie. Gloria jest yy, pod opieką dziadków. Yy, wszystko jest spoko, temperatury nie ma, więc dobrze, dobrze, dobrze. Więc stwierdziliśmy, że wykorzystamy tą yy, chwilkę i spędzimy sobie razem czas po wybieraniu choinek.
snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire.
Poszłam sobie nagrać przebitki i ogólnie jak mam problem z tym, żeby przy ludziach rozmawiać, mówić do aparatu i jakoś zawsze tak się przy tym peszę, to jeżeli chodzi o nagrywanie przebitek, to tu mam wywalone, to sobie tam, że ludzie patrzą. Jak tutaj siedzieli Państwo tak we trójkę tutaj przy, tych, tym, przy tym kokonie, nie? Widzą, że nagrywam i, i tak pan mówi, że nagrywam, tak wiesz, skupiam się tutaj, obracam tym aparatem, a pan do mnie tak, to będzie do telewizji? Ja się tak obracam do niego, mówię, nie, to tak dla fanu. I właśnie opowiedziałam o tym, że często ludzie, jak widzą gdzieś aparat, jak idę, to myślą właśnie, że może jakaś telewizja czy coś. I, i że w Starym Sączu, mówiąc o tej sytuacji ze Starego Sącza? Co było? Tak, że jak nagrywali właśnie film o psie, który jeździł koleją, ochroniarz mnie zaczepił i jak przechodziłam z aparatem i zapytał, pani z gazety? <laughs> Więc to jest takie właśnie śmieszne, nie? No. A kiedyś widzisz, kiedyś było mega dobry napar?
Dobry.
Kiedyś było mega dziwne to, jak człowiek do telefonu nagrywał. Teraz jakoś tak inaczej się na to patrzy. No ale aparat zawsze jednak robi wrażenie, bo jest duży z mikrofonem i...
Fajne te kłącza takie.
Jakie kłącza?
No i to się je, te kłącza.
Jakie kłącza, Witek? To jest ten, chyba kardamon, nie?
Nie, to kłącza jem.
Jakie kłącza?
Jagody goi.
A, jagody goi, okej. No faktycznie, ale wyglądają trochę jak kardamon. Nie no, jak tak dużo kardamonu jakby było, to... Uh, uh.
Człowieku.
Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day.
Kiedyś jedliśmy tutaj taką pyszną zupę malezyjska laksa. I później ona zniknęła na jakiś czas. Bardzo ubolewaliśmy, bo to była nasza ulubiona zupa tutaj. Ale teraz jest zupa, która się nazywa... Nazywa się laksa lemak i wręcz smakuje identycznie. Więc jak będziecie w restauracji Szklarnia w Gołkowicach, bardzo Wam polecam. Pycha. Eee, I w ogóle też bardzo miłe zaskoczenie. Wojtek zamówił sobie sznycel z bakłażana. To jest pozycja z wege dań. Rewelacja, bo też spróbowałam właśnie niego. No i na sam koniec oczywiście jako człowiek cukier mus pistacjowy. Boże, jakie to jest cudowne, Wojtek, bo to jest chyba nasze ostatnie wyjście takie przed porodem. No i długo takich wyjść nie będzie cudownych. Muszę się nacieszyć.
Mm-hmm.
Jest tu jakiś dzidziuś? Nie ma tu Glorii. Cześć! <laughs> Dawno tu takiego bałaganu nie było.
Siema!
<laughs> Hejo! Co tam? Tęskniłaś?
Tak. Te kalendarze nóżki są takie trudne do wyjęcia.
Oj, to prawda. Pomóc ci wyjąć?
Tak.
No dobra. Co my tu mamy? No jeszcze proszę bardzo.
Gdzie Ele?
Jeszcze żelek jest. Zostawimy go na jutro?
Nie.
Tak myślałam.
Gdzie Ele?
Okej. I drugi, proszę bardzo. Tu jest dziewiątka. Zaraz podniesiemy, Glorusiu. Tu masz.
Ja podniosę. Gdzie jest dziewiątka?
Tu.
Tutaj?
No.
Autka.
A co to za autko jest? Jak się to autko nazywa?
Betoniarka.
I jak ci się podoba? Co?
A możemy jeszcze coś jeść?
Tak, możemy. A ja chcę wiedzieć, jak ci się ta betoniarka podoba. Co?
Podoba mi się.
No to ja się bardzo cieszę, że ci się podoba.
<laughs> Zamykamy kalendarz i reszta będzie
Jutro.
ekstra.
Jakież było moje zdziwienie, jak poszedłem po numer dziewięć, a tam było puste opakowanie i tak patrzę, sześć to? Czy dziewięć? Co jest grane? Ale okazało się, że Kinga dopiero wpakowywała teraz.
No, bo jest, są, są, dwa, są dwa albo trzy takie numerki, które są, e, są po prostu puste, bo jeszcze nie miałam rzeczy i nie chciało mi się ich włożyć. W sensie mam już, ale mi się nie chciało.
No już chyba wiem. Haha, już chyba wiem, co to jest.
A widzę, że cię naszło na, naszło cię na słodkie.
A mnie naszło na słodkie mnie właśnie, na słodkie mnie naszło.
Ej, otwierasz nie?
Tak, otwieram.
Ej, ale to jest w ogóle zdzierstwo. Jest takie wielkie opakowanie, łała, wiła, nie? A tu w środku patrz, tego jest.
No co, to jest dużo, bo one są duże.
Nie, nie no, śliwka na to straszne.
A ja bardzo lubię śliwkę na czosnku.
Dawaj. Ja też, dawaj.
Skittlesy. Czerwone, moje ulubione. Proszę bardzo.
Czyli powtórzę to, co mówiłam. Fajną masz tę żonę.
A jakbyście nie zauważyli, to mam kolejną bluzę z cyklu bluzy, które już nie powinny istnieć.
Ja pierdzielę, Boże. Nie no, ej nie.
Ale wiesz co, ona jest dobra, popatrz się.
Ta...
Jakościowo prima sort.
Wiesz, znaczy, ty masz ją też lata, lata i w ogóle ona się...
Lata, naprawdę lata.
Ta bluza jest też udupcona, jakby ci ptak tu nasrał na to.
Nie, nie, ona ma lata. Nie, wiesz czego to jest?
Z mąki?
Mąki. A prawda jest taka, że w tej bluzie po prostu jakby ktoś jakiś był szeryf taki, co umie to zszyć, to popatrz. To tylko tutaj to trzeba to zszyć, ewentualnie wymienić ten fragment. I bluza jak nowa.
Wiesz co? Na pewno widzicie te różnice. Na pewno widzicie. Jestem właśnie w salonie. I nagrywam tutaj już przy wymienionej żarówce. No na co komu lampa, jak można żarówkę <laughs> wymienić? Ja wiem, po prostu ja mam sama jazdę taką z tego, naprawdę, ale po prostu nie teraz nam w głowie jeżdżenie po sklepach i wybieranie lamp. Niby można to zrobić internetowo, ale jakoś tak mamy inne rzeczy do roboty. Mniejsza. W tym momencie się z Wami żegnam, ale tylko na chwilkę, ponieważ już we vlogmasie numer dziewięć będą się działy bardzo fajne rzeczy, będą fajne zmiany w naszym domu. Jesteśmy bardzo tym podekscytowani, także oczywiście subskrybujcie kanał i zaraz po intrze lecimy z kolejnym dniem. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w dziesiątym dniu Vlogmas. Ekscytujący dzień dzisiaj, ponieważ już za chwilę będą się działy piękne rzeczy w naszym domu, a dokładnie będzie aranżowane akwarium. Przyjeżdża do nas e, ekipa e, Aquascaping Marcin Zając. Właśnie zajmują się czymś takim jak aquascaping. Wcześniej nie wiedziałam, co to w ogóle jest, a okazuje się, że to jest tak zwana sztuka aranżowania akwarium. Wszystko to, co jest związane z różnymi, jak widzicie, różne kamienie, różne rośliny, no, układanie, po prostu tworzenie pięknego dzieła akwarium. I u nas właśnie dzisiaj będzie się to działo.
Mama, pomożesz
Oczywiście, że Ci pomogę, daj mi kredkę. U nas właśnie będą się takie rzeczy działy, więc jesteśmy na maksa podekscytowani. Od wakacji yy, całe akwarium szkło jest już z nami. Jak znajdę gdzieś filmik z wynoszenia, to Wam tutaj wrzucę. To jest tysiąc dwieście litrów, więc faktycznie konkretne akwarium. Tutaj jest ten przelot, o którym Wam wspominałam. Tu będziemy mieć jadalnię. Natomiast z drugiej strony... Z drugiej strony wygląda to tak, no więc jak widzicie, nie jest to zbyt bezpieczna opcja. Jeszcze kiedyś przed remontem tutaj były takie różne półeczki, ale po remoncie stwierdziliśmy, w trakcie w ogóle już remontu stwierdziliśmy, oj tak, tu musi stanąć akwarium, więc będzie piękne akwarium ze słodkowodnymi rybkami. Nagrywałam, robiłam zdjęcia i ja już po prostu czuję, że jestem cała spocona. I przypomnij mi, Wojtek, jeszcze raz, ile to ważyło?
dwieście pięćdziesiąt kilo samo szkło.
Chłopaki nosili, sześć osób, właśnie to szkło. I po prostu przysięgam wam, z samego oglądania ja już miałam... Yy, <laughs> no naprawdę, ciężko się na to patrzyło, bo faktycznie było widać, że to jest bardzo ciężkie i nie chcę sobie wyobrazić i yy, no jestem pełna podziwu dla nich, że to wszystko wnieśli. W ogóle śmieszne, że kiedyś aranżowanie akwarium kojarzyło się z takim, wiecie, wiecie, małe akwarium, w środku jakiś zamek, do którego wpływały rybki, a teraz robi się takie po prostu piękne rzeczy i nam marzy się, żeby w naszym akwarium był las. Nasze akwarium też jest wyjątkowe pod tym względem, że jest widoczne od dwóch stron, od salonu i od jadalni. Można podziwiać, więc no będzie pięknie. W ogóle Marcin Zając, który będzie nam tutaj aranżował całe akwarium, zrobił najmniejsze akwarium na świecie. Gdzieś może wrzucę Wam tutaj e, zdjęcie e, i wrzucę Wam w ogóle w opisie link do, do filmiku, e, w którym właśnie jest pokazane i on opowiada o tym akwarium. No widać, że ma on zajawę i to jest jego ogromna pasja. Więc będzie pięknie, po prostu. Już nie wiem, co więcej powiedzieć, po prostu zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
It's December again. I can't believe it.
Whatever happened to the rest of the year? It went by so fast.
Do Glorii przyjechały ciocie, proszę bardzo. Glorii chrzestna mama. I przy okazji, ja nie wiem, co to się dzieje, to ten Mikołaj cały czas coś przynosi i przynosi ten Mikołaj. Gloria, pokaż tą, tą lokomotywę swoją, czy tam ciuchcię, czy... Pokaż, Jezu, ona jest tak szczęśliwa teraz. Mogę pokazać? Tomusia, mogę?
Możesz.
Patrzcie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Trasa już jest gotowa, także ona teraz szaleje. <laughs>
Lu, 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 lu.
Jedziemy? Moja słodyczowa dusza również została tutaj zadbana. Jedne z lepszych czekoladek. Także bardzo sobie cenię takie spotkania. <laughs> Tak. Jestem, jestem ukontentowana.
Wtedy poszedł do salonu upiec ciastka i wrócić. Tak się zapomniał. Wtedy stał Glaniel. Rodzina tego pluszaka była zbyt hobysłą, hobysłowa. Powiał wiatr i cały wiatr zawiało. Tak się stało.
I barely did see it. Now I'm calling all angels high. If you are there, help me find the Christmas spirit again.
Kto pamięta te live'y z Warszawy, kiedy otwierałam kokosa? Pamiętacie to? Proszę bardzo, moi drodzy, wróćmy wspomnieniami do tego czasu. Tym razem, ja nie pamiętam, jak ja to robiłam, ja chyba to brałam, yy, rozwalałam kokosa tłuczkiem do mięsa. Teraz jestem już zabezpieczona, czyli tak jak to powinno się robić. Może sobie nie zrobię krzywdy, czyli yy, śrubokręt, młotek.
Ej, nie, nie!
Nie było większego młotka?
Nie, właśnie.
Ciężko, takim malutkim młotkiem, ale ja jakoś to ogarniamy, nie?
Nie, dużo jest poprzenoszonych. Daj.
Chyba że ty będziesz walił.
Mogę walić.
Wal. Lusia, odsunie się, chodź tutaj.
Gloria, odejdź na bok.
Od, odsuń się, musisz odsunąć.
To musiało się tak skończyć, o nie!
Koniec, nieporobione.
To, tylko to się powinno tak zrobić?
Czekaj, chłopaki zostawili całą tą, na pewno mają młotek.
A to jest taki, widzisz, to jest taki młotek typowy, dziadkowy, taki wiesz.
No. Dawaj. Tylko nie wiem, czy nie za duży jest ten śrubokręt po prostu, uważaj. Puść mi to.
Stop!
I co?
Kolejna dziurka tu. No, tak.
Tu? Tu?
Tak. Bo musimy najpierw wodę wylać z kokosa, później go rozłupać.
No. A czemu tak się robi?
No tak się robi. Wodę wy wylewasz ze środka, a potem dopiero...
Mama, mogę patrzeć, mogę patrzeć kiedy helpera?
Tak! Już ci tata poda. Kokosy są bardzo twarde, Glorusiu, wiesz? Nie wiem, czy to jest bezpieczne. Stop! Nie wiem, czy to jest bezpieczne, że ja tak trzymam tego kokosa. Ale patrz, jak ja ci ufam, widzisz, mężu?
Nie ufasz mi?
Ufam ci. Właśnie ci ufam, że mi nie zrobisz krzywdy.
I co teraz?
Teraz ze szklaneczkę poproszę jakąś, kubeczek. Zupa ci się pali. <laughs> Gloria, co ten tata? Co?
A spróbujesz?
No pewnie, ja uwielbiam. Tu, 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 tu.
Spróbuj.
Mm. Hmm?
Nie.
Tatuś chce? Jej, mamy to! Mamy pysznego kokoska! Pierwszy raz otwieranie kalendarzy adwentowych na tak pięknym tle. <laughs> Jeszcze nie gotowym, ale, ale no już robi robotę. I co teraz, Glorusia, pokaż. Tu miała ślimako łódź podwodną, tak?
Tak.
W kalendarzu Boba Snaila.
Do kąpieli będzie.
O!
A ja sprawdzę, co tam jest.
Co tam jest?
Co tam jest?
Ło! Co to jest?
Tutaj jest ciasteczka.
Nie. To są, kochanie, owoce liofilizowane.
Mogę je zjeść?
Możesz, one są dla ciebie do zjedzenia.
Mama, otwórz je.
Będą dobre na przykład do śniadanka.
Tak.
Dzisiaj Glorusia ma owoce liofilizowane leśny miks. Co cię tak zmiotło na podłogę?
Zmęczyłem mnie dzisiejszy dzień.
Ej, ale wszyscy w ogóle dzisiaj jesteśmy tak zmęczeni, nie?
Latanie, gonienie, odśnieżanie, segregowanie śmieci.
Mm.
dziesięć... Tam przed ogrodzeniem to jest taka kupa worków. Z piętnaście worków chyba jest po tej całej naszej przeprowadzce. Plastiki, papiery. Dobra, nieważne. No i tutaj przygotowania do aranżacji, do pomocy. Może ta dziesiąteczka wynagrodzi tą całą moją pracę dzisiejszą.
Jezus, nie pamiętam, co jest w dziesiątce, więc mam nadzieję, że się nie zawiedziesz.
Jakieś maseczki albo jakieś takie fajne rzeczy pielęgnacyjne. Mamy Dermika Anti-Age. Luksusowa maseczka pod oczy. Redukująca zmarszczki i cienie biokolagen.
Mówiłeś, że widzisz? Mówiłeś o zmęczeniu i proszę bardzo.
Luksusowe, wszystkie luksusowe maseczki. To jakiś jest bonus.
Tak. Ty jesteś taki luksusowy, że wiesz.
Ekstrakt ze śluzu ślimaka i płatki czystego złota. Musiałaś się wykosztować. A tu jest jakiś Ceramidian Rekonstrukantor.
<laughs> No widzisz?
A kolejny
Odbudowująca.
Ale popatrz.
okienko będzie później.
Jutro.
Chyba jutro, co?
Tak.
Jak ci smakują owoce leśne?
Patrz. Inny tutaj, inny tu.
Coś nie...
Na odwrót.
Pomóc? Dobra, dawaj, no. Hop.
Działa.
I jutro, tak? Kolejne.
Gloria, jak ci się podoba akwarium?
Super.
Super, nie?
Mhm.
Montuję właśnie vlogmasa z wczoraj z dzisiaj, czyli dzień dziewiąty i dziesiąty. I tym sposobem zeżarłam kolejną rzecz przeznaczoną do, do szpitala. Do, była spakowana do mojej torby do szpitala, do porodu. Także mój mąż musi mnie zaopatrzyć po raz kolejny w paczkę kinderków oraz biszkopty. Ale która kobieta przed porodem tak nie robiła? No. <laughs> Co? Montuję tego vlogmasa i tak sobie myślę, kurczę, chyba że mi się w sumie nie chce montować. Idę spać. Mężu zagrzał łóżeczko. No po prostu tak czuję, że, że chyba chcę kolejny raz odpuścić. Eee, I zrobię tak, że po prostu jeszcze kolejny dzień, czyli jedenasty, połączę i będziecie mieli trzy vlogmasy w jednym filmie. I to jest genialne, to jest fajne, bo powiem Wam, że fajne, że jest ten system, że codziennie nagrywam po prostu tyle, ile czuję, tak jak czuję i to, co czuję <laughs> i, i po prostu w ten sposób powstają materiały i w ten sposób nagrywam codziennie, ale bez zajeżdżania się, bo kilka lat temu to by nie przeszło. To kiedyś to wyglądało tak, że zajeżdżałam się strasznie, wywierałam na sobie presję, musiał być vlogmas, musiał być montaż, nie mogłam odpuścić, musiało się, musiał się materiał pojawić, przez co przy pracy na etat i bardzo małej ilości czasu montowałam po nocach do czwartej, piątej, bardzo często zasypiałam przy tym montażu, byłam mega, niesamowicie zdemotywowana, wypalona tym vlogmasem, a teraz właśnie jestem starsza, zmądrzałam i, i po prostu nagrywam tak, jak czuję. I to jest fajne, bo myślę, że Wy też widzicie, że ta energia jest zupełnie inna, że ja mam mega fan z tego nagrywania, że bardzo mnie to satysfakcjonuje. Więc ten system bardzo mi się podoba, tak jak Wam wspomniałam, czy albo nie wspomniałam, codziennie nagrywam vlogmas, ale po prostu tak, tak po swojemu, robię to tak, tak podoba mi się po prostu to. I co? I, I pomyślałam sobie, że będę jeszcze kolejny dzień kontynuować, tym bardziej, że jeszcze akwarium jest nieskończone. Ja tak w ogóle nie podsumowałam Wam tego akwarium. Dzisiaj Było coś tam jeszcze podłączane, jakieś tam filtry, nie filtry, ja się na tym nie znam. No i dzisiaj już całe podłoże zostało zrobione, są już umieszczone korzenie, kamienie, natomiast jutro będą już, już wlecą roślinki, więc też się będzie działo, nie mogę się doczekać i fajnie, że też będziecie mogli zobaczyć to w tym jednym materiale. Nie będę tego rozdzielać już na kolejny vlogmas, a teraz lecę, moi drodzy, spać, a my widzimy się po intrze w kolejnym dniu vlogmas, w dniu jedenastym. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w jedenastym dniu vlogmas.
Ale się porobiło trzy, trzy vlogmasy w jednym, co?
No i co dzisiaj się dzieje, Wojtek, fajnego?
Dzisiaj sadzimy trawnik w domu.
Sadzimy.
No.
Nie, ale no dzisiaj kolejne rzeczy, czyli to, co Wam wspominałam odnośnie akwarium.
<laughs>
Dzisiaj są już roślinki.
Mm.
Robi się tak, to jest takie dopełnienie, co? I teraz tak... A my sobie co? Leżymy tutaj na narożniku w tym momencie i podziwiamy. To jest taki nasz... Patrz, nie mamy telewizora. To jest taki telewizor, tylko naturalny, nie?
No. No.
Że jeszcze wczoraj to w ogóle no, było takie surowe, nie?
Mhm.
A teraz takie... Wow. Niesamowite.
The Christmas spirit again. That warm place in my heart.
To musimy śpiewać śmieć gwizdeczki.
No dobra.
Nam piosenkę jest dom.
Za blisko telewizora.
I find myself wandering downtown, window shopping, listening to the sound from some street choir caroling through the air, and the smell of the big Christmas tree in the square. Here comes the Christmas spirit again.
Jak oceniasz?
No mega, no, co ci powiem.
Takie spełnienie twoich marzeń, nie?
No.
Chłop się drapie po głowie, aż nie wie co powiedzieć z wrażenia.
Trochę tak.
Leje się już woda. Ona będzie przez chwilę mętna, ale później, kurczę, będzie tutaj taki szał. No i co? No i później tylko czekać na rybki i finish, nie?
No było trochę myślenia nad tym wszystkim, tą zabudową, nad tymi wymiarami, nad tą wnęką, nad wyborem odpowiedniej ekipy. Nad tym mi najdłużej zeszło, naprawdę. Bo to nie mogłem się zdecydować chyba z rok czasu, to nie mogłem.
A i tak, że wybrałeś.
Tak to...
Wybierałeś ekipę, wybierałeś i koniec końców skończyliśmy, widzisz, z polem ryżowym, o.
No.
Ale patrz, będziesz robił zupę elegancko, to masz tu jakieś zioła, dodatki, sałatki.
No, krewetki zawsze będzie można dołożyć.
Ostatni front zamontowany i patrzcie na to.
No ta zabudowa też mi wyszła.
Wow. <laughs>
<laughs> Moment, nie? Moment.
Pięknie. Przepięknie to wygląda. Tak naprawdę bez rybek nawet, genialnie.
Ale, ale jak, jak mierzone było, wszystko spasowało.
Wszystko idealnie, nie?
No powiem wam, że chłopaki odwalili kawał dobrej roboty. Najpiękniejsze jest też w tym akwarium to, że no to wszystko żyje. Eee, I tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu wszystko będzie się...
Użyli pom, pom, ta, na
To jest mała mądralka. Wszystko będzie się tutaj zmieniało, będzie, yy, będzie rosło, będzie robiło się coraz bardziej zielono. No tu po prostu zrobi się taki piękny las. Właśnie chcieliśmy mieć las zamknięty w akwarium. Las podwodny. Pięknie będzie, już nie mogę się doczekać, aż będą rybki. O ile w jadalni jest wszystko tak już dopieszczone i, i są fronty meblowe, to tutaj jeszcze brakuje nam takiej opaski, która będzie szła dookoła akwarium i ono również będzie tutaj tak fajnie domknięte i, no i, no i będzie po prostu pięknie.
The Christmas spirit, the Christmas spirit again. I found that Christmas spirit, that Christmas spirit again.
Właśnie skończyłam montować tego trzydniowego vlogmasa, tak więc lecę spać. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Poniżej pod filmem znajduje się czerwony przycisk, także kliknijcie go, a my widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia. Pa!